Cześć! Z tej strony Gabor, a to jest SCP Architect w Roblox. Troszeczkę mniej popularny tryb, ale o nim również dostawałem wiadomości. Link oczywiście do trybu macie w opisie, nagrywam na Twitch, to Twitch, to gaborowaty, łapkujcie, subskrybujcie. Aż moja kamera straciła fokus. Jedziemy. Naciśnij dowolny klawisz, aby kontynuować. Dobra, nie mam pojęcia, o co tu chodzi. Slot pierwszy. Nie grałem w to nigdy, więc weźmy sobie slot pierwszy. Ładowanie szczeliny. Okej, zrespiło mnie tutaj. Witamy w SCP Architect, jedyna gra Roblox, w której możesz stworzyć swoją idealną fundację specjalnych czynności przechowawczych. SCP-F. No dobra, niech będzie. Niektóre słowa w tej grze mogą być mylące. Ten samouczek ma na celu pomóc ci zrozumieć warunki i wprowadzić cię w fantastyczną rasę SCP. <laughs> Dobra, jaka jest rasa SCP? Zacznijmy od otwarcia trybu budowania. Możesz otworzyć tryb budowania, naciskając B lub klikając wejdź w tryb budowania w górnym środku ekranu, czyli tutaj. Okej. Teraz, gdy jesteś w trybie budowania, zacznij tworzyć fundament. Najpierw kliknij trybu miejsca. Co? Najpierw potrzebujemy stacji. Stacje działają jak odradzający się personel. Obiekty stacji znajdują się w kategorii wyposażenia, na którą teraz klikniemy. Czyli meble, tak? Okej, teraz kliknij pakiet architekta, który jest pakietem domyślnym. Architekt SCP. Stwórzmy stację dla badanych więźniów. Kliknij na obiekt strefa testujący, czyli to. Użyj myszki, aby wybrać pozycję. Następnie kliknij lub dotknij pozycję, w której chcesz, aby twój obiekt był. No dobra, no to tutaj to dajmy na przykład. R-kę można obrócić. Nie wiem, tutaj, niech będzie. Okej, teraz stwórzmy stację dla naukowców. Naukowcy uruchomią i ułatwiają testowanie anomalii SCP. Stacja laboratoryjna, czyli to. No dobra, postawmy. Nie wiem, co to jest w ogóle, jakieś takie beczka trochę. Stacja do konserwacji, no dobra. <laughs> Czyli śmietnik. <laughs> Dodatkowo stwórzmy stację dla lekarzy do pracy. Lekarze pomogą utrzymać twój personel zdrowy. Kliknij obiekt zatoka medyczna. No dobra. Okej, możesz umieścić stację bezpieczeństwa później, ponieważ nie jest to wymagane, dopóki nie masz co najmniej 4 więźniów. No dobra. Teraz dla zabawy wybierz anomalię kategorię. No dobra, anomalie. Anomalie mają klasy. Są one w kolejności nasilenia w bezpieczne, Euklides i Keter. Im większa surowość, niebezpieczeństwo anomalia ma, tym większy dochód otrzymasz od wykonywania testów na wspomnianej anomalii. No dobra. Niektóre klasy wymagają od ciebie ich zbadania, przenoszenie anomalii będzie wymagało ich przechwycenia, aby je uchwycić, odwieźć magazyn na zewnątrz. No dobra, zacznijmy od klasy bezpiecznej, ponieważ jest to nasza pierwsza anomalia. No dobra, bezpieczny. Teraz wybierz ulubiony przez fanów anomalię 999, czyli glutek pewnie. Użyj myszki, aby wybrać pozycję, następnie kliknij lub dotknij pozycję, w której chcesz, aby twój obiekt był. No dobra, to tu chcę, żeby był. Przejdźmy następne. A co, kupiłem go? Tak, kupiłem. Przejdźmy teraz dostępne dla ciebie górne przyciski. Przycisk po lewej stronie to obróć przycisk. Kliknięcie tego przycisku obróci obecny obiekt, który umieścić. No dobra, czyli to jest pod R-ką to mam, no dobra. Następnie masz przycisk podnieść poziom. Podnosisz poziom, aby umieścić obiekty na nich poziomach po kliknięciu tego przycisku. No dobra, Shift plus E. A, czyli okej. A w dół? No w dół no jest tutaj, no dobra, no wiem, co to jest. Możesz przyknąć, no to Ctrl Z to jest cofanie, no tak, to jest zarąbista sprawa, Ctrl Z. Tryb miejsca, no to jesteśmy, to można budować wtedy i pod jedynką jest tryb budowania. Masz przycisk wyjścia z trybu budowania, no to X, B można wyjść z trybu budowania, okej. Czyli to wejdźmy do trybu budowania. Tryb usuwania, możesz użyć na klawiaturze pod trójką, ok, albo przytrzymać G. No dobra. Redo, czyli coś przeciwnego do cofania, no dobra. Następnie masz przycisk dolnego poziomu, no to my też to wiemy, Shift plus Q, ok.
Na koniec masz przycisk kolizję. Ten przycisk działa tylko dla użytkowników z Game Passem, dla zaawansowanego budowania. To ja nie mam. Ten przycisk pozwoli ci wyłączyć kolizję dla obiektów w przedpokoju. No dobra, prawie skończyłeś, teraz zamknij tryb budowania. To pod czym było? Pod B. Tak. Mamy skonfigurowane nasze stacje, ale musimy zatrudnić personel do ich obsługi. Kliknij kartę z zarządzaniem u góry ekranu. Teraz kliknij personel. No dobra. Teraz kliknij na przycisk zatrudnienia. Zatrudnij jednego doktora, jednego więźnia, jednego naukowca, jednego konserwatora. Czyli tak. Lekarz, więzień, konserwacja, naukowiec. No dobra. Zamknij panel, aby kontynuować. Dobra. Na koniec przyjrzyjmy się, jak działa twój dochód. Kliknij ikonę przychodów w lewym górnym rogu. Wy tego nie widzicie, bo zasłaniam kamerą. Przychody. Zyski brutto 0, 0, 0, 0. No dobra. Niektóre wartości tutaj mogą być puste w tej chwili, ponieważ nie otrzymałeś swojej pierwszej wypłaty. Domyślnie wypłaty przyjmowane są co 5 minut. No dobra. Po pierwsze ma swoje zyski brutto, to jest twój całkowity zysk stowania bez faktoringu, żadnych bonusach lub opłatach. No to to wiem. Oj, zamknąłem to przez przypadek. Czysty bonus, ok. Oparte na konserwacji dla wszystkich innych pracowników. Po trzecie ma swój bonus za bezpieczeństwo, jest on oparty w stosunku do bezpieczeństwa do więźniów, który posiada. Okej, czyli zależny od bezpieczeństwa. Jeśli masz mniej niż 4 więźniów, to ta ocena będzie wynosić 100%. Jeśli ta ocena spadnie poniżej 40%, rząd ukara cię grzywną w wysokości połowy twoich zysków. Boże, jak to jest zaawansowane, się czuję w jakimś City Skylines. Po czwarte ma swój bonus zdrowotny, jest to oparte na stosunku lekarzy, ok. Po piąte ma swoje pensje, płace mają system przedziałów, im więcej zarabiasz, tym wyższe płace musisz wypłacać. No dobra, i finał, czyli finalne zyski. No dobra, co, już wszystko wiem? Siema, a wy się tutaj bawicie, oni sobie tam bawią. O, chyba wypłatka jakaś weszła pierwsza. Tak, pierwsza wypłatka, czyli zarobiliśmy 825 zł. No dobra, tu jest stacja badawcza, tu klasy D sobie siedzą, to jest konserwacja, a tu jest lekarz. No dobra, jakby rozumiem. A ile ja mogę zatrudnić tych osób ogólnie? Mam jakiś, nie wiem, limit? O, system kumpli, test anomalii, jakieś tutaj testowanie, badania jakieś można robić, osiągnięcia są jeszcze, jakieś finanse i kredyty można brać. Dobra, mamy tak, otwórz sklep jeszcze mam, a no nie, to jest pay to win. Okej, dobrze. Mamy ten tryb budowy. No dobra, to co, zbudujemy sobie coś chyba. Tryb budowy. Co my tutaj możemy zbudować w takim razie? Jak się otwierało? Nowy obiekt, dobra. Możemy zrobić sobie nowy obiekt SCP, meble, personel, podstawowa kawiarnia. No to kawiarnia w sumie może być git, żeby sobie postawić tutaj. Nie wiem, po co mi kawiarnia, ale niech będzie sobie kawiarnia. Macie kawiarnię. Z 1200, strasznie dużo pieniędzy na to wydaje. Strefa badanego obiektu. To stworzyłem? Tak, to stworzyłem już, obrócone. No dobra. Bezpieczeństwo, strefa bezpieczna. Okej, a tu jest jeszcze zbrojownia. Dobra, to możemy strefę bezpieczną położyć. Ogólnie nie jestem fanem tego typu gier, ale no widzę sens czegoś takiego. Dobra, takie rzeczy wszystko mamy już. Anomalie, promocje jeszcze są. A tu Game Passy. Dobra, dekoracja, to jakieś takie pierdóły. Dobra, anomalie. Weźmy sobie jakiegoś bezpiecznego. 1500 zł, to muszę poczekać na wypłatę w takim razie. Za ile wypłata? Da się jakoś czas przyspieszyć? O nie, kurde, to jakieś robuxy już chcą, żebym kupował. Ustawienia jeszcze są, jakiś tryb niskiej jakości, to nie chcę. Skaner interfejsu. O kurde, teraz wszystko będziecie widzieć. O, weszła wypłata. 900 tylko? Ale zdzierstwo. Przecież takie wam kurde kawiarnie postawiłem. Nie mogę teraz więcej rzeczy wam za ten dać, bo nie stać mnie. Ogień, ogień, ogień. No to ogień, ogień, ogień. Tu można badać takie rzeczy. No dobra, no jakby polskie tłumaczenie ciągle jest. Do czego w sumie jest to miejsce? Bo ja nawet nie wiem, co mi to daje, że ja to mam. Nie mam pojęcia.
A tu co jest na przykład w tym miejscu? Mogę sobie tu wejść po drabinie. No dobra. Teraz co mogę wejść po drabinie? Siema drabina. A tu mam co? Wyjście po prostu? A biegam normalnie, jak koks jakiś. Weszliście na pustynię. No dobra, to jest pustynia, czyli zakładam, że wyjście z mojej... A tu co jest? Twój garaż. Spawn pojazd. A tu pewnie jakieś pojazdy będą mógł dawać. Co, będę mógł sobie jeździć do innych graczy na przykład? Ciekawe tam możliwe, nie wiem. A tu mam jakieś opcje na górze mi się pojawiają? A sklep tylko. No dobra, jestem w swojej fundacji. Halo, pesos, kiedy kolejny pesos przychodzi? Co 5 minut niby. A, 45 sekund jeszcze. Anomalia 049 dotarła na pustynię. Co, ja będę mógł łapać anomalię? Ty, bo ja nie kumam totalnie. Na pustynię weszła anomalia. Widzicie anomalię? Tam chyba, tam skacze coś. Za drzewem teraz jest. O, tam daleko. Idziemy ogarnąć temacik. Kurde, nie, zanim ja tam dobiegnę, to 8 lat minie. Wracamy się na chatę. Za ile wypłata? Gdzie jest wypłata? 14 sekund, dobra, 15. Znowu będzie bidna wypłata, może coś, nie wiem, zatrudnić kogoś muszę może. Czy wtedy dostanę więcej wypłaty? Ile są? Dwa łóżka klasy D. Albo więcej SCP-ków może muszę zatrudnić? Ile dostanę? No to ja sam chyba dostałem, tak. Dobra, to zatrudniamy pracowników więcej, personel. Bierzemy, kurde, lekarza. A, to jest uzależnione od ilości tych stacji. Dobra, okej, a SCP-ków, żebym sobie jakiegoś kupił SCP-ka na przykład? No ten jest za 1500, to stać mnie. No dobra, no jest jakiś SCP-ek. Stawmy go jakoś ładnie tutaj. No dobra. No i co teraz? Jest SCP-ek. Możecie, chyba że klasa A, klasa D idzie coś innego testować. Co będzie za to więcej pesos? Fajnie, że to sobie tak żyje swoim życiem i w ogóle. Ciekawa sprawa. Za ile kolejna wypłata? Za minutę dopiero. Ja pierdolę. Dobra, coś testuję. Może więcej będzie tych. Może więcej będzie hajsu za to. I trzeba więcej po prostu stacji. Nie wiem, po chuj tą kawiarnię wbudowałem. Wiecie co, ja wyjdę tą kawiarnię. Jest ona mi całkowicie zbędna. Tryb budowania. Usuń. A, zwróciło mi hajs. Dobra, to też wywalę póki co, bo to jest całkowicie zbędne. I postawimy sobie więcej tych. To zniszczyło się? O, zniszczyło się, dobra. Odzyskałem hajs. Teraz sobie postawimy więcej rzeczy. Postawimy sobie tak. Meble, personel. Jeszcze jedna tak, jedna szafa jeszcze konserwacyjna. Jeszcze jedna stacja laboratoryjna. Jeszcze jedna zatoka medyczna. I jeszcze jedna strefa badanego obiektu, ale nie mam na to hajsu, więc póki co tego nie zrobimy. Ale teraz zatrudnimy sobie więcej tych. No ja mówię, ja nie jestem osobą... Ty, kto to jest? A co pan chce? Pan ze Stanów chyba? Ty, co pan chce ode mnie? Halo? Ma pan jakiś problem do mnie? Ty, siema, plaga? Tylko gracz jest czy plaga jakiś? Kolejny gracz. Ludzie, zostawcie mnie. Oni coś tam piszą na czacie chyba. Chaos? Ja fan. A to fani, to widzowie. No tak, bo nagrywam na Twitch, to jest gaborowaty. Dobra, to widzowie sobie mogą chodzić. Dobra, zatrudniamy. Cy, więzień, konserwator, naukowiec, bezpieczeństwo. A nie mam w ogóle stacji bezpieczeństwa, bo ją sprzedałem pewnie. Ale teraz jest więcej typów i każdy może pracować. SCP-ki też są dwa, więc są różne testy, oni się wymieniają. Spoko to jest, kurde. Tak się wydaje, fajnie. Zobaczymy, ile teraz wypłaci się pesos. Nie no i są kumple chyba. Spoko taka gierka, taka wiecie, spokojna, no. Mówię, coś na zasadzie właśnie Simsów, coś takiego, taka strategiczna właśnie. Klasy D, ty, a czemu klasy D mogę zatrudnić więcej? Pokaż mi pracowników. Mogę na przykład naukowca? Nie. Tu też nie, tu też nie. Ciekawe. A bezpieczeństwo, no usunąłem. Dobra, zobaczymy za ile pesos kolejny? 50 sekund. A, ty Grox, tutaj jesteś Hawajek? O kurde, to ja cię przyjmę, dobra. To ja nie wiedziałem, przepraszam szefie. To cię przyjmę, to jest wariat pozytywny szef.
<laughs> Dobra, za ile pesos jest, bo ja chcę wypłatę, 40 sekund. A mogę coś na przykład kupić teraz typu... A, na to mnie nie stać. Sala konserwacyjna. Nie. Strefa tego, nie stać mnie. Bezpieczeństwo, stacja bezpieczeństwa. Wiecie co, chyba sobie to jednak postawię tutaj. O tu. Umiejscowienie powiodło się, czemu? O, tu się powiodło już. No dobra. Okej. I wyjdźmy ze trybu budowania. I za ile wypłata? Za 3 sekundy, ale poleci hajsik teraz. Ile wejdzie? 650? Czemu tak? Czemu tak mało zarobiłem? Przecież zarobiłem więcej pracowników wziąłem. SCP klucz, tak, to on. Czemu tyle tak mało zarobiłem? Ale chuj pesos wchodzi w ogóle. Ty, no nie podoba mi się to. 2 minuty muszę czekać teraz. Ty kurde, no nie podoba mi się to mega. A to jest chyba, a to jest wejście, żebym to tak zbudował trochę głupio. Mogę to na przykład przesunąć? Chyba nie mogę, ale mogę to sprzedać i przesunąć. To sprzedam to. Chyba nie jestem stratny, jak zbuduję, co nie? Całkowita. A, tracę, no tracę. Nie no, mogę to postawić. Całkowita ilość przedmiotów to jesteś... Ale chcę jedną pomieścić, kurde, pojebany jesteś. Czemu nie mogę tego zrobić? Przecież jedną sztukę chcę powiesić. Tego mnie nie stać, to mnie stać. Może muszę stąd wyjść. No i teraz postawić na przykład. No stację chcę postawić. Całkowita ilość... Ale chcę jedną sztukę postawić. Albo to na przykład, to mogę postawić? A, to nie... Ale jak, które chcę powiesić? Nie rozumiem. Jak to 5000? No co wy pierdolicie, no. Jakie 5000? Co? Przecież ja nic nie chcę stawiać. Nie rozumiem. Coś dziwnego się to stało. Strasznie mało pieniążków dostałem. Myślałem, że jak zatrudnię więcej osób, to wiecie, będzie więcej pesos. Świat tak działa ogólnie chyba raczej. Gemsy jakieś mogę kupić? Kurde, nie wiem. Profity. Za robuxy. Ile tej wypłaty będzie? 4 sekundy. Personel więcej żre, realnie dostaję więcej pieniążków za to. Znowu 650 tak chujowo idzie. Nie wiem, jeszcze raz próbujemy. Tutaj. No chcę strefę badanego przedmiotu zamówić. Jakie kurwa 5000? Ale ja nie chcę 5000, czemu? Nie wiem, no chcę jedną rzecz tylko kupić, no. Może teraz zadziała. No jedna ta, no. Nie masz wystarczy, ale nie wiem, kurde, no to nie wiem, coś mi tu nie gra. Coś za 5000, a tego też nie mogę na przykład postawić, o tego. O, to postawiłem, dobra. I mogę sobie na przykład teraz wyjść i zatrudnić kogoś od bezpieczeństwa? Mogę. Gdzie jest mój bezpieczyciel? Tu jest bezpieczyciel. Dobra, to teraz mamy tak. 45 do kolejnej wypłaty zatrudniłem jednego ziutka, który powinien dbać o bezpieczeństwo. On se tu łazi? Gdzie on jest? No coś tu patrzy niby. Oni się nazywają, wszyscy mają swoje imiona. Myślałem, że ten, że wiecie, jak planowane zadania NPC w toku, kolejka. No dobra, tu nie mogę, a tu, o, tu mogę jeszcze ten. Okej, czyli dwa jest. No dobra, badania. Tu mogę badania, ale są drogie mega. Jakieś te, wartość fundacji $175, to trochę nisko. Za ile wypłata? <laughs> Kurde, jest człowiek w realnym życiu. I znowu, ty, znowu mniejszy pesos, bo dużo pracownikom płacę, a to jak ja mogę mniej płacić pracownikom? Słuchajcie, spróbujemy zbudować tą. O to. I na przykład, no, żeby więcej testów było robione. O, no ale jakie 5000, no? Nie wiem, no nie wiem, postawię to tutaj na przykład. Ale ja, przecież to kosztuje 2,5 tysiąca, chcę, czyli co, że O, zadziałało. Teraz zadziałało. <laughs> Dobra, i co? I teraz na przykład mogę więcej klas D zatrudnić, ale to ja się nie wypłacę za chwilę. Personel, klasa D. No dobra, no za co? I więcej testów pewnie. $50, Boże, ja się nie wypłacę. Testujcie więcej, ty panowie, no. Może nie wiem, muszę jakiegoś SCP-ka może i muszę kupić, ale kupiłem już dwóch SCP-ków, kupię na przykład trzeciego. Anomalie, bezpieczne. Co tu jest jakieś tanie? Dziesiątkę, SCP-10, to pewnie SCP są, tylko jest nazwane A, jako anomalia. No nie wiem, te wszystkie mam produkowane, no muszę te bezpieczne robić, tylko no kurde... Nie, ogólnie gierka jest spoko, jest taka luźna, przyjemna i fajna, tylko no są pewnych mechanik po prostu nie rozumiem. Mam nadzieję, że też muzyka nie jest copyrighted. Dobra, no jest więcej klas D, powinni jakby zasuwać więcej, co nie? Mi się wydaje. <laughs> Chyba tak to powinno działać. Dobra, zobaczymy przy kolejnej wypłacie. Nie wiem, czy mam limit testowania, o co chodzi z tym. No pewnych rzeczy nie rozumiem, to możecie mi tłumaczyć widzowie ogólnie w opisie, czy w komentarzu, bo wy ogarniacie pewnie tą gierkę bardziej ode mnie. Ja taki jakiś potężny nie jestem. Okej, dobra, a czemu tyle zarobiłem? Bo co? Bo tyle na kadrę, to jak ja mogę więcej? Nie no, mi się wydaje, tak totalnie szczerze, że po prostu muszę SCP-ki kupować. Tak mi się wydaje, że tu chodzi o to, że muszę SCP-ki kupować. No bo jakie są te badania? Gdzie to jest informacja? Test anomalii ukończono. No tak mi się wydaje, że to teraz na to, jakie jest kolejne SCP do kupienia, jakiś taki tani. <laughs> 2000 muszę zbierać, Boże, 8 lat będę czekać. Mogę coś sprzedać stąd? Nie no, tego nie będę. Mogę kogoś zwolnić, będę więcej wtedy pieniążków dostawał. Nie no, zaraz się poczeka. No nie no, jak ja 350 dostaję, 400 dostaję, to jeszcze tyle wypłat muszę dostać. Idziemy na pustynię, jesteś na pustyni może? Pieniążków potrzebuję. Halo, łazi tu ktoś? Bo tak wychodzę pierwszy raz. Zazwyczaj mama nie pozwalała. <laughs> Może się złapiemy jakąś tą, wiecie. Tam jest coś, pokazuje mi do budowania, jakiś symbolek, jakiś młotek. Ale chyba nie ma żadnej tej. Tu co jest? Tu jest chyba inny tajkun, tak. Ojoj! Nie wiem. Bo tu fani do mnie przyszli, to może stąd. Tam mi pokazuje jakiś młotek do budowania, nie wiem. Od wypłaty do wypłaty, pamiętajcie. No nie wiem, ale no wydaje mi się po prostu, że niektórych mechanik nie rozumiem. Mogę furkę, ale no nie mam hajsu na furkę. Jestem biedny, naprawdę, zbankrutowałem, widzowie. Ekstremalnie szybko zbankrutowałem. Halo, pieniądze. Ja rozumiem, że zatrudniłem za dużo staffu, no 850, kolejne 400. Ale to co, mi się wydaje, co, że jak będę miał więcej SCP, to będę mógł to jakoś więcej? No nie wiem, no przekonamy się. Bo nie da się przelewać. Wiecie co, to zrobię taki proceder pewien. Wezmę sobie budowanie. Znaczy nie, na początku wezmę sobie kadrę. Chodź tu kadro. Jest tutaj taki jeden. Muszę go wyjebać. Słuchaj, wypierdalam cię. A nie mogę cię wywalić. Nie da się zwolnić. <laughs> No dobra, nie wierzę w to, przysięgam. Bo ja nie rozumiem, widzowie. No dobra, no będzie wypłata wypłatą, ale bonus zdrowia. No to bonusy mam git zapewnione. Nie no, ale w ten sposób to ja będę 8 lat, a nie mogę zwolnić na przykład kogoś? Muszę kliknąć w czerwony napis. A, ogień, dobra. Dobra, ogień, ogień. I teraz patrzcie, wchodzimy w budowanie i to wypierdalamy, o to. Dobra, dostaliśmy hajs, dostaliśmy. I teraz budujemy więcej SCP.
Tryb budowania i budujemy tak, tego wariata. To jest jakiś gigakoks chyba. Tu mogę? O, tu mogę, dobra. Testujcie tego wariata. Powiedzcie, że to spowoduje, że zacznę więcej zarabiać. Nawet nie wiem, co ja za SCP-ka zbudowałem. <laughs> Poczekajcie, sprawdzę. Dziesiątkę, SCP-10. Testuj ta tego. No jest personelu jest dużo. O, chyba idzie ktoś testować. A stoisz przed tym i to jest testowanie. Ile do wypłaty? 20 sekund, zaraz się okaże. Jak mi wyjebie premię bezpieczeństwa dlatego, bo nie wiem, bo uznali, że no sorry mordo, ale jesteś niebezpieczny teraz, to będzie problem. Powoli, brakuje mi tej takiej opcji przyspieszania czasu, żeby ta rozgrywka trochę więcej trwała. A oczywiście Roblox po angielsku musi być, bo to jest najśmieszniejszy Roblox. Nie mogę nikogo pozatrudniać. O, no kurwa, ile pesos? Ja pierdolę, 2000 zł, to bonus bezpieczeństwa nie dostałem. No nie, no dobra, SCP-ki trzeba budować. Ale wiecie co? Nie, no teraz taki pesos jest, że ja pierdolę. Teraz sobie pobudujemy właśnie te meble, bezpieczeństwo. Walniemy sobie tą strefę bezpieczeństwa tutaj. O właśnie, cyk, zatrudnimy sobie personel, bo faktycznie bezpieczeństwo oddaje. Cyk, cyk, 850. O, ale kurde, pesos będzie. Za ile kolejny SCP? No właśnie, trzeba by SCP-ki budować, żeby więcej pieniążków dostawać. Anomalie. 3000 potrzebuję. Mogę teraz nie dostać 3000, tylko przy kolejnej wypłacie. Nie no, ogólnie to się wciągnąłem, nie chcę nic mówić. Gierka jest niezła, naprawdę, mimo wszystko. Będę sobie po kolei kupował te SCP-ki, za 3000 jest każdy. Taki bardziej taktyczny SCP Tycoon, za ile wypłata? Za minutę dopiero, kurde. No i właśnie najgorsze jest to, że teraz w sumie nie pozostaje mi nic, tylko czekać. I najgorsze jest też to, że nie da się przenosić tych rzeczy. Nie mogę sobie na przykład, wiecie, zahaczyć, to jest takie, wiecie, mętne. Żeby coś przenieść, to muszę jakby, jak mi się wydaje, że muszę po prostu, właśnie to jest do usuwania. Muszę sprzedać coś, dopiero wtedy to mogę przenosić. Strasznie słaba sprawa imo. No ale no cóż, no jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Mam pozatrudnienie, jestem ciekaw, do czego jest grupa zadaniowa, to pewnie jakieś te, nadwór jakieś te, jak to się nazywa widzowie, nadwór jakieś to build on their foundation. A, można zapraszać jakoś friendsów? Tak mi się wydaje, że można jakoś friendsów zapraszać chyba. No właśnie, tu można. System kumpli, są jacyś ludzie, no, no, no. Za ile wypłata? Za 8 sekund. Dobra, jestem ciekaw, ile dostanę. Tak z 2 kafla dostanę co najmniej. Może, zobaczymy w sumie. 1800 może? 2400, nie no, kurde, jest klasa. Czemu tyle dostałem? No nie, no zarąbiście, bo to te premie wszystkie. Dobra, budujemy kolejne SCP-ki za 3 kafle, SCP-025. Tu sobie postawiłem, że ta fundacja może troszkę niechlujnie wyglądać, ale chuj to. Powinienem w sumie wszystko w jednym miejscu budować, żeby nie mieli za dużo biegania. Dobra, ale teraz będzie potężna wypłata. Może mi chyba trochę personelu brakować. Ktoś będzie chodził na testy do tej szafy 0,25? Jaka jest kolejka tych wariatów? Kontrolujemy jeszcze testy normalnie, nic mi to nie mówi. Ktoś chodzi tu na testy w ogóle? Nie no, wyjebane macie. Wam się nie chce tu chodzić, panowie. Mi się wydaje, tak to wygląda. Za ile wypłata? Ile teraz było? 2400. Zobaczymy, ile teraz będzie. Dołożyłem jednego SCP-ka. Taka prosta gierka, no mówię. Fajnie, że w realiach SCP, bo mnie to jara osobiście. Jezu, mucha mi tu lata cały czas. Kurde pieczone. O, ktoś poszedł na testy. Poszedł naukowiec, poszły klasy D. Może mi naukowców brakuje. Ty wyjebało cię? Ty zajebało... Ty no kurwa. Zajebało mi klasę D? Nie. A chyba się zrespiła. <laughs> Myślałem, że mi umarła. Dobra, zobaczymy. Teraz powinna no z 3, 4 bańki poszły. Kafle powinny być. Zobaczymy zaraz, czego będzie mi brakować. Czy będą jakieś mniejsze premie, bo 600 to jest maksimum teraz. Ile? 2, 1, dawaj. 3, 4. 2, 400? A czemu tak? Czego mi brakuje? Więcej SCP-ków? Albo że to jest tak daleko. Ale wiecie co? Robimy remanent tak zwany. Ty stąd wypierdalasz i budujemy cię bliżej. Tu nie wiem gdzie tu.
Tak, zrobimy, cyk. O, i bliżej będzie łatwiej, będą częściej testy chyba, tak mi się wydaje. <laughs> To też chcę ten. Nie, no tego nie mogę, bo jest personel zatrudniony. Tak mi się wydaje, że będą częściej testy, może nie wiem. Naukowców może mi brakuje? No nie wiem, no. Może tak być, że mi naukowców brakuje. Ile kosztują te naukowcowe? Tysiaczek, stacja laboratoryjna. Machnę jeszcze jedną. Albo nie, albo sobie może strefa badanego obiektu, bo to do klas D. Może faktycznie klas D mi brakuje. Machnę do klas D. Klas D i sobie zatrudnię ich szybciutko. Kolejną dwójkę, piękne. No i siema, no i kozacko. Może teraz większe obroty i będzie więcej pieniążków. Ach nie, to naukowców trzeba być więcej ma walnąć, bo tych naukowców może mi brakować po prostu. Jest jakby 8 klas D na dwóch naukowców. Nie, na czterech naukowców, tak? Dobrze mówię? 2, 4, nie, 6. Dwóch naukowców na 6 tych klas D, no to trochę brakuje. Tu 2, 2 jeszcze powinien zostać układ. Zobaczymy, jak to ogólnie będzie, bo tutaj, no mówię, do wypłaty trzeba bazować, właśnie to jest takie straszne, to znowu go wyjebała szafa, że trzeba bazować na tym, wiecie, od wypłaty do... Ile dostałem? 1978, ale to dlatego, bo tak, bonus bezpieczeństwa, bonus zdrowia, no właśnie, zaczęło mi brakować tych rzeczy, czysty bonus, no właśnie. Dobra, trzeba dosztukować wszystkiego. A więc tak, szafa konserwacyjna, cyk, laboratorium, cyk, zatoka, no już nie mam pieniążków dalszych, więc tutaj no troszeczkę więcej mi teraz te premie mi się zwiększą, więc wypłata będzie większa. Wejdzie mi tak, dolarki wejdą na czysty bonus, wejdzie mi bonus na zdrowie, a nie, nie wejdzie bonus, bo muszę zatrudnić, ty właśnie to zatrudnijmy tych ludzi. Gdzie to jest? Tutaj. Naukowiec i konserwacja. No właśnie, o. Teraz to zatrudnimy i teraz powinna wejść kolejny większy bonus. Za minutę wypłata. Ale to, ile ta wypłata wynosi, dowiecie się prawdopodobnie na kolejnym odcinku, ponieważ jeżeli ten wam się spodobał, to wtedy go załapkujcie, zasubskrybujcie, link do gry macie w opisie, jak i link do Twitcha, Twitch TV/gaborowaty, również link w opisie. Widzimy się na kolejnych odcinkach za 3 dni na głównym kanale, jutro na drugim, za 4 dni też na drugim i na streamkach. Link do trybu w opisie. Mam nadzieję, że jeszcze się zobaczymy w SCP Architect. Yo!
Am I looking like this? Tell me, am I looking like this? No, not at all. You can control. You think I'm showy, but I'm not at all. Am I looking like